Dobra, kamera, akcja.
<laughs> Siemaneczko kochani, dzisiaj robimy luźny test syty batonów proteinowych.
Doradzimy wam konkretnie.
Tu jest Body Mass, Boogie Bar, Go Active, Dzik i Gladiator. I dzik w sumie się kończy ważność za 2 dni, dlatego trzeba go zjeść. Wiadomo, że będą twarde, bo to batony proteinowe. Tego można kupić w Action. Tego w sumie gdziekolwiek ze sklepem z odżywkami.
Ty patrz, gdzie pokazujesz Biedronki.
Ten jest biedronkowy, ten jest lidlowski i Gladiator w sumie Martres i też w sumie sklepy z odżywkami. I ogólnie można, te są takie same, to jest ten sam smak, te same białko. Tu jest 40, Boże, 43, 18 ma baton, to jest to wszystko to samo. Wszystko to jest to samo. Te można też zaliczyć do tych samych, bo tu jest 50 gram białka, tu jest 50 gram białka, tylko po prostu ten będzie miał mniej białka, bo baton ma 45, a ten ma 30, ten ma 60 gram. Tu tylko jest ciutkę mniej kalorii, ale tak naprawdę jeśli chodzi o to, to jest wszędzie jeden pies. Ten jest tylko inny, bo ten ma 22 gram białka w batonie, a ogólnie ma 37. Czyli w sumie cen ogólnie nie pamiętam.
A cenowo jak?
Cen nie pamiętam, ale najdroższy był raczej Gladiator, bo za 12 zł.
Co?
Gdziekolwiek, gdzie on by był. I później jest Dzik 9 zł. Ten jest do piątki. Boogie Bar był za 7. I ten jest za 5,49 z tego co pamiętam. W sumie tak często to kupuję, że gdzieś tam te ceny mam w głowie.
I tak wychodzi na to, że Gołon jest najlepszy.
I tak trzeba ćwiczyć, żeby urosnąć, to nic nie da.
I ogólnie są twarde jak kamień. Od razu tak, spoiler, smak waniliowy, smakują jak żygi. Możecie sobie spróbować, naprawdę.
Smacznego.
Czyli po prostu będziemy robić gryza, będziemy jeść i będziemy mówić słaby, dobry, słaby, dobry i tyle, no nie?
A. No dole, skończyło się zapodaczony w Biedrze. Kurwa, co ja zjem do chuja? <laughs> Zapodaczony. Polecam, kurwa, Pudzian. <laughs>
Z którego zaczynamy?
Od prawej strony to jest Body Mass. Jak go łamaliśmy, to wygląda nawet nieźle. Wow.
Nie jest zły, ale szału też nie ma. Ale myślałem, że będzie gorszy. W sensie nie jest taki suchy, jak się wydaje w opakowaniu.
Wow! Ogólnie konsystencja jest spoko.
No mówię, że nie jest taki twardy, jak się wydaje, nie?
No, bo w palce był twardy, a był ogólnie miękki.
Ta.
Ale smak jak to smak, to w sumie taki o.
Ta. Myślałem, że taki jak Matrixy będzie.
To ja będę najbardziej krytyczny i powiem, że jest chujowy.
Masz takie prawo, bo masz prawo.
<laughs> Masz prawo.
Albo powiem, że jest zły, może bardziej w ten sposób.
Nie, masz prawo powiedzieć, że jest chujowy po prostu.
Nie mam prawa, bo nie wiem.
<laughs>
Nie, możesz go normalnie skrytykować, kupiliśmy go.
Teraz przechodzimy do Boogiemana. Jest ten sam składowo. Jest to samo, no nie?
Boogeyman.
To jest to samo, nie? <laughs> Patrz, identyczny baton.
To ja nawet nie próbuję.
Ale gorszy jest, ten jest chujowy.
Mniej czekolady.
Ten jest twardszy, jest taki suchy, taki...
Słuchaj.
Jest gorszy od tamtego, jest taki sam, nie?
Ogólnie te dwa są identyczne.
Pokaż się do kamery, bo nie kurwa.
One się różnią tylko smakiem.
Identyczne. Znaczy to jest czekolada i to jest czekolada, ale no w sumie jeden pies. Czy to, czy to. I to nawet lepiej ten, bo ten jest tańszy. Więc w sumie lepiej ten, bo jest tańszy, ale to jest to praktycznie to samo. Teraz wchodzi Gladiator.
Wchodzi gladiator.
Gladiator jest twardszy, ale już jest lepszy, już jest inny, bo ma jakieś chrupki w środku.
I się muza.
Jest inny smak, karmelowy.
No nie, mam.
To jest ten najdroższy.
No.
No dla mnie ten jest taka średniawa.
<laughs> Ten też nie dupy nie urywa, nie?
<laughs> Nie urywa.
Ogólnie.
Nie rozumiem, dlaczego oni go wzięli za ile?
No był ten za dwa, ale one teraz tańsze są.
Może 9, a mi się pomyliło.
Teraz chyba po 8 są u nas, nie wiem.
Ogólnie są wszystkie chujowe.
Ja zmieniam zdanie, chujowy jest ten gladiator.
<laughs>
Chujowe jest ogólnie te batony.
Smakuje jak takie najtańsze białko, takie, że jak rozrabiasz, to są grudy takie w środku, że się nie chce, wiesz, nawet przez sitko nie chce przejść, to on tak smakuje właśnie.
Weź nazwij to jemy
Go Active.
Nie, to tak najbardziej jakbyś ktoś chciał sobie porównać ten smak gladiatora, jakbyś wypił, kurwa, białko, nie?
najgorsze batony.
I nie wymył shakera i ten shaker, kurwa, na drugi dzień.
Coś w tym jest.
No to taki smak ma, jak taki zleżały shaker.
Go Active jest karmelowy.
Ja już nie mam chęci na te batony.
Chuj w te batony.
<laughs>
Jest słony karmel, ale to nie jest taki słony karmel, jak wam
<laughs>
No.
się wydaje, że to jest słony karmel, tylko to jest taki o. Po prostu. I mówię wam, waniliowy smakuje jak żygi, jest po prostu tragedia.
Smacznego.
A teraz jest dzik.
O, dobra, patrz, dzika nigdy nie jadłem.
Dzik wygląda tak samo w środku jak gołaki.
Ja go nie muszę jeść, bo już go jadłem. Jest niedobry.
A muszę zjeść najpierw tego.
No wszystkie tak samo smakują, nie?
Spróbuj.
Jebać to, goryle nie jedzą białka i tak są duże, także.
No właśnie.
<laughs>
Dobraliśmy takie batony, że wszystkie są tak naprawdę takie same. Można tylko przyjść do sklepu i powiedzieć, że dzik byłby najlepszy, bo ma po prostu więcej białka.
I on ma foksy.
Najlepiej by wyszedł dzik,
Ja nie wiedziałem, że on jest motocyklistą.
bo ma najwięcej białka. Nie o to chodzi w sumie w batonie proteinowym.
No tak samo smakują. Dziki i gołąb tak samo smakuje.
Ale ogólnie wszystko jest to samo. I no ja jem te batony. Ja codziennie jem te batony. Wszystkie, bo lubię, ale tak szczerze, nie ma się co oszukiwać, są naprawdę słabe. Nie ma tak, że jakiś był jeden taki pyszny, że po prostu się by go jadło. Dziwny posmak później zostanie. Taki baton to raczej może być dobry świeżo po treningu zamiast Marsa, żeby sobie tak po prostu doładować, to jest ok. A żeby tak faktycznie go tak teraz zjeść, to albo bym wybrał inny słodycz normalny, albo w ogóle bym nic nie jadł.
No.
Więc ogólnie wygrywa dzik według mnie, bo ma najwięcej białka i o to chodzi, ale dupy nie urywają. Ten jeszcze jest spoko.
Ja polecam z Biedry Gołona. Cookies. Jest dobry.
A ja polecam to, co oni.
No jeszcze ten jest, tego lubię, bo jest...
W komentarzu napiszcie kogo.
Którego byście nie zjedli.
<laughs> Który? Żadnego.
Ale ogólnie są do dupy te batony.
Dobra, jebać. Jebać te batony.
A chciałem pierdolnąć im idę.
Pierdolnij, stary, tymi batonami o ziemię. Wyjeb je na glebę, patrz.
Ogólnie powiem wam, że już nie mam chęci na te batony, wolę sobie z miski to zjeść jak te batony.